Zobaczycie jak do finiszu rajdu Dakar przygotowują się specje od obrazków, ale nieruchomych. Tutaj jest aparacik z mikrofonem, czyli będzie nagrywany obraz ruchomy jednak. O, a tutaj nasza japońska przyjaciółka Aki. Dwa aparaty, oczywiście jak zwykle zalepione nazwy tak, żeby nie kusiło złodziei. O, drugi, ale co jest naprawdę ważne, je? Yeah, why this? Aki. Most important camera? Why most important? It's uh, need a selfie. Aha, okej. Okay. Najważniejsza, okay, najważniejsza yeah. kamera e, fotografa to jest właśnie iPhone one, do selfie, jak powiedziała. 3 i jest. I to właśnie jest najważniejsze w pracy każdego fotografa.